Nowości marzec dwa tysiące piętnaście LEGO Super Heroes Marvel. siedem sześć zero dwa dziewięć Iron Man kontra Sub Ultron. siedem sześć zero trzy zero Avengersi w pogoni za Hydrą. siedem sześć zero trzy jeden Hulk Buster atakuje. siedem sześć zero cztery jeden Demolka w Fortecy Hydry. siedem sześć zero trzy osiem Atak na wieżę Avengersów. siedem sześć zero trzy dwa Pościg Avengersów w Quinjecie. LEGO Super Heroes siedem sześć zero dwa dziewięć Iron Man kontra Sub Ultron. Przeznaczony dla osób w wieku sześć dwanaście lat.